Defence24Day, Stadion Narodowy w Warszawie. Witam Państwa ze studia Rzeczpospolitej, Marcin Piasecki. Jest ze mną gość, pan Mariusz Zabielski, Country Manager odpowiedzialny za rynek polski i czeski w spółce Siemens Digital Industries Software, czyli spółce Siemensa odpowiedzialną za oprogramowanie dla przemysłu. Dzień
Dzień dobry, panie redaktorze.
dobry, panie dyrektorze. Czy się wszystko zgadza?
Tak, wszystko się zgadza perfekcyjnie, aczkolwiek nie jest to prosta <laughs> nazwa nawet do wymówienia.
Proszę mi powiedzieć, o co chodzi z tym oprogramowaniem dla przemysłu. Co to jest za oprogramowanie dla przemysłu?
Ja może podam pewien przykład. Proszę wyobrazić sobie grę komputerową. I jeżeli zamiast osoby grającej w grę komputerową byśmy wyobrazili sobie inżyniera, który korzystając z podobnych technologii, z podobnych narzędzi może zaprojektować produkt w sposób graficzny, wizualny, może przetestować ten produkt, a następnie, tak jak ktoś grający w grę komputerową może ten produkt w wirtualnej fabryce, w wirtualnej rzeczywistości wyprodukować i na końcu sprawdzić, czy otrzymał ten produkt taki, jaki założył sobie, że on będzie działał, no to jest ta cyfryzacja produkcji. Może brzmi to troszeczkę tak abstrakcyjnie, ale w tej chwili liderzy przemysłu, przemysłu cywilnego czy przemysłu zbrojeniowego w określonych obszarach korzystają dokładnie z takiego podejścia, z takich, ja to nazywam gry komputerowej, ale takiej bardzo poważnej gry komputerowej związanej z produkcją już.
Ale korzystają również z cyfrowych bliźniaków, czyli...
Korzystają z cyfrowych bliźniaków. Znowu może przez analogię. Proszę sobie wyobrazić, że mamy produkt typu samochód. Ten samochód za pomocą informatycznych narzędzi możemy przedstawić jako pewien model matematyczny, który rzeczywiście będzie takim jeden do jednego odzwierciedleniem tego samochodu, który finalnie fabryka wyprodukuje. Czyli cyfrowy bliźniak jest to nic innego jak reprezentacja matematyczna za pomocą pewnej technologii informatycznej rzeczywistego produktu. My mamy reprezentację wizualną, możemy zbadać, czy ten samochód szybko przyspiesza, czy wolno przyspiesza. Możemy również stwierdzić, po jakim czasie poszczególne elementy, komponenty tego samochodu na przykład będą musiały być zgodnie z planem serwisowym wymienione. I to jest cyfrowy bliźniak produktu. To samo dotyczy rynku defense, rynku obronnego, ponieważ możemy sobie wyobrazić produkt, który również ma reprezentację cyfrową, reprezentację matematyczną.
No tak, ale w czym ten cyfrowy bliźniak jest lepszy od rzeczywistego prototypu?
Znaczy, on jest odzwierciedleniem i powinien być jak najbliższy rzeczywistemu produktowi. Natomiast cały zysk jest w momencie, gdy projektujemy taki produkt, ponieważ no, mając pewien zamysł na temat produktu, my musimy później ten zamysł, nasze wyobrażenie o produktu zrealizować jako ten fizyczny, gotowy produkt. Więc zanim to zrobimy, przechodzimy przez różne fazy projektowania. Do tej pory robiliśmy to w pewien sposób standardowy. Bardzo często musieliśmy budować prototypu tego produktu. W tej chwili dzięki cyfrowemu bliźniakowi produktu możemy ograniczyć liczbę prototypów, a wręcz są również pewne produkty, gdzie my już nie musimy budować prototypu, tylko możemy już ten cyfrowy produkt przetestować, stwierdzić, że on będzie zgodny z produktem rzeczywistym i rzeczywiście rozpocząć jego produkcję. W związku z czym mamy ogromne uzyski na czasie wprowadzenia produktu na rynek, na eliminacji błędów, no i również mamy ogromne uzyski, jeżeli stworzymy cyfrowy bliźniak produkcji, czyli naszej fabryki cyfrowej, to też nie popełniamy tak dużo błędów w czasie produkcji już tego finalnego, rzeczywistej produkcji.
Już rzeczywistej.
Więc te dwa takie obrazy się przenikają.
No dobrze, wspomniał Pan o przemyśle obronnym. Jakie to wszystko, o czym opowiadamy, o czym Pan opowiada, ma zastosowanie w przemyśle obronnym?
A korzyści wynikające z takiego podejścia, bo można powiedzieć, to jest takie podejście digitalizacji czy cyfryzacji procesów projektowania produktów i wytwarzania produktów, bardzo temu już zauważyły firmy działające na rynku obronnym. Liderzy rynku obronnego, którzy tutaj są obecni na Defence24, MBDA, Lockheed Martin, Boeing, można by całą listę wymienić, oni te narzędzia stosują już od wielu, wielu lat z powodzeniem. I te narzędzia im pozwalają nie tylko szybciej budować, ale również tworzyć produkty innowacyjne, nowoczesne produkty.
Wspomniał Pan o gigantach międzynarodowego przemysłu obronnego, a co z naszym przemysłem obronnym? Czy on wykorzystuje te narzędzia?
Tak, muszę powiedzieć, że tak. Nasza firma w tej chwili prowadzi szereg projektów z polskimi klientami i polscy klienci zauważyli ogromne korzyści, które wynikają z tego, a jeszcze jest jeden drugi aspekt bardzo istotny, że w tej chwili ilość Projektów, które są w zakresie obronności, gdzie polskie firmy są uczestnikami pewnych konsorcjów, gdzie też uczestnikami tych konsorcjów są firmy zachodnie. Polskie firmy budują takie systemy, ja nazywam to są systemy wsparcia inżynieryjnego, po to, żeby zbudować platformę wymiany informacji już cyfrowych z kooperantami z zachodu. Więc niejako jest to też pewien proces wymuszenia, ponieważ ma to naprawdę bardzo duże korzyści już takie finalne dla samego produktu i dla samego procesu wytwarzania tego produktu.
Czyli polski przemysł wchodzi w to.
Polski przemysł obronny wchodzi w to, tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był pan Mariusz Zabielski z Siemensa, a konkretnie ze spółki Siemensa odpowiedzialnej za oprogramowanie dla przemysłu. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję, panie redaktorze.